Czołem, witam w kolejnej przygodzie. Przyjechałem dziś na półwysep Kunisaki. Ta okolica kryje jeszcze mnóstwo niespodzianek. Myślę, że będziemy ją mogli jeszcze eksplorować całkiem długo. Jestem już całkiem niedaleko miejsca pierwszego, które sobie na dziś zaplanowałem, bo dziś zaplanowałem sobie kilka miejsc, ale niewykluczone, że jak zwykle poznam kilka innych po drodze ciekawostek. Ja tutaj przystanąłem, ponieważ te standardowe kukły, które już widzieliście niejednokrotnie, ale nadal je widuję, nadal w nowych miejscach i nadal nowe zupełnie. Fajna koszulka. All Japan Hiroshima. E, tutaj w stroju do kendo, zdaje się, zawodnik jest. Tak, ma tutaj maskę do kendo, taką metalową, rękawice, cały strój, zbroję. Tutaj narciarz, ktoś swoje narty wystawił. Czyli tak, na sportowo bardziej tutaj jest ta sekcja tutaj przygotowana. Tutaj też strój Barcelony. Nawet torbę w całkiem nie najgorszym stanie ktoś tutaj swoją <laughs> wystawił. Chodźmy tu zerknąć na sekundę, bo widzę tutaj jakąś taką wyglądającą e, przyjemnie kapliczkę może, tam jakiś e, metalowy posąg, czy to pomnik. Teraz zobaczymy. Tutaj są jakieś, powiedzmy, że starsze może takie e, fragmenty posągów, być może to nagrobne. Na przykład, jak widzicie tutaj, to już dłuższy czas tutaj jest. Jest latarnia. I tutaj mamy jakiś właśnie budynek, ale co tu się w środku mieści? Czy tutaj jest jakaś rzeźba? Jest kapliczka. Tutaj są na boku y, zdjęcia. Czyli aha, tutaj została jakieś y, odnalezione jakieś stare rzeczy. I na tym miejscu została zbudowana ta kapliczka, która no nie jest jakoś specjalnie stara. Tutaj drewniane budowle bardzo szybko się starzeją. O kurczę, tutaj tak jak <laughs> spojrzałem na to, wyglądały jakby jakieś zwłoki czyjeś. A to po prostu jedna z kukieł tutaj została wyrzucona. Wow, <laughs> naprawdę. Wychodząc, wychodząc za rogu wygląda, jakbyście mieli tu do czynienia z jakimiś zwłokami porzuconymi. A tutaj jest coś takiego. Takie te kwiaty tutaj, które widzicie, to są takie typowe dla pory deszczowej, która nadal trwa. No w tym roku niestety przyszła miesiąc wcześniej, I wszyscy liczyli, że to oznacza, że będzie trwała około miesiąca jak zwykle i zaczniemy już normalne lato. No a się okazuje, że niestety przedłuża się ta pora deszczowa. Już mamy e, połowę czerwca. Powinna się kończyć, a tu się okazuje, że dzisiaj jest okienko pogodowe, więc dlatego e, oczywiście wykorzystuję ten czas, żeby sobie już gdzieś w teren pojechać. Natomiast jutro znowu deszcz wraca i na tą chwilę prognoza jest do końca miesiąca deszczowa. Piękne jest Kunisaki, są takie nieregularne kształty górek. Yy, tutaj jest dużo pól ryżowych w tym rejonie. Piękna, malownicza, spokojna okolica. Podjadę kawałek dalej w tamtą stronę. Powinny tam gdzieś być schody, wejście na jedną z tych małych tutaj górek, ale widok przedni stamtąd. Jest parking, są toalety przygotowane w bardzo przyjemnym stanie. Tutaj y, jest wiele takich y, miejsc pod turystykę przygotowanych na półwyspie Kunisaki w zasadzie. Tutaj jest taka świątynia, gdzie jakiś jest przechowywany bardzo stary posąg. Hmm, tu nagle? A, kawiarnia, okej. Tu mają jakiegoś Meksykanina w sombrero, czaszkę meksykańską i inne takiego, te, tego typu rzeczy meksykańskie. Nie wiem, dlaczego akurat tak wybrali, no ale... No tutaj ktoś sobie mieszka po prostu i ma sobie kawiarnię. No tak, no nie jest sezon teraz. Korona nadal panuje jeszcze, więc turystów mało lub nawet wcale. No dobrze, ale tutaj nie jestem tu po to, żeby zwiedzać świątynię. Gdzieś tu obok ma się znajdować wejście, schody na górkę. Dajcie. A, tak. Tu jest jeszcze taka jedna świątynia też. Drewniana. Najpierw tu rzucimy okiem. Szybciutko. Jest tu jakiś bardzo stary też monument opisany. I ten tutaj też jest stary. Wygląda nieźle. Tu mijam jakąś świątynię, ale oka. Tutaj jest wejście na górę. No, srogie schody. Chodźmy w takim razie.
Uff. Jest ciepło. To nie ulega wątpliwości. Tutaj taka dosyć niska tori również na naszej trasie. Na razie nadal są schody, więc idziemy. Nie wiem, skąd się to bierze, ale w niektórych miejscach właśnie, czy to w górach, czy w lasach, można takie jakieś wodorosty spotkać, które są takie, yy, sprawiają wrażenie, jakbyście w psią kupę wchodzili generalnie. Doszliśmy do szczytu, moi drodzy. To nie jest góra gigant. Przyjemny widok na właśnie te nieregularne górki Kunisaki. Tu mamy jakąś małą kapliczkę, zobaczmy. Tak wyglądająca. No i bardzo złe jakieś tutaj lwy czy pieski pilnują. Mają czerwone oczy i groźnie patrzą. Bardzo groźnie. Aha, tu jest nawet skromna tabliczka. sto dziewięćdziesiąt siedem przecinek cztery metra ta górka ma. Czyli no w sumie no różnica jest taka, że tu nie zaczynaliśmy od poziomu morza, bo górka, na którą wchodziłem w Misumi, pamiętacie, pociągowa przygoda. Tamta też miała dwieście coś metrów, ale tam się zaczynało od zera praktycznie. Więc to było o wiele większe wyzwanie. No i tutaj w tle też piękne szczyty tych gór są niesamowite. Uwielbiam. Teraz tutaj jakiś lot trzeba wykonać koszący. Może nie koszący, normalny.
Pięknie, niebo dzisiaj jest doskonałe, niesamowite. Te obłoki tworzą wspaniałe tutaj kreacje, a do tego jeszcze kolory są idealne, bo jest, są białe, piękne takie białe, puszyste obłoki, błękitne niebo w tle i ta soczysta zieleń teraz, która już jest taka, jak powinna być. Dwa słóweczka tylko wspomnę, tu jest tablica z opisem gór, które tam w tle możecie widzieć. Warto wspomnienia tylko w zasadzie góra Futago, pierwsza z prawej, tam z antenami. Tam mieści się Futagoji, ta słynna świątynia, też filmy stamtąd były. Byliśmy z Andrzejem w zeszłym roku, także zapraszam do obejrzenia. Podoba mi się ta górka z takim bardzo spiczastym kształtem, nazywa się Yayama, pięćset czterdzieści trzy metry. Fajnie by się było tam kiedyś udać. No i tu jeszcze kilka innych takich jest po czterysta trzydzieści pięć, czterysta pięćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt jest jakaś. Najwyższa siedemset dwadzieścia tu na Kunisaki. I dodatkowo ta góra Futagoji, Futago ze świątynią Futagoji jest prawie że idealnie w samym centrum półwyspu. Jeśli spojrzycie sobie na mapę półwysep Kunisaki, to ta właśnie góra tam z tymi antenami jest praktycznie idealnie na w centrum, w centrum półwyspu Kunisaki. Wchodzimy. Wejście tutaj to było jakieś, nie wiem, dziesięć minut może maks. Takim normalnym tempem. Także nie wiem, jak oni to zrobili, ale ktoś napisał na Google Maps recenzję, że pół godziny. Schodzę na dół i chodźmy zobaczyć, co tu jeszcze się ciekawego kryje. U podnóża tej góry, wokół tej świątyni znajduje się coś, co nazwane jest Ancient Culture Park, czyli park starożytnej kultury i jest to w zasadzie alejka jedna, wzdłuż której po obydwu stronach są różnego rodzaju kamienne, jak widzicie, posągi. Przy niektórych są tabliczki z objaśnieniami, oczywiście po japońsku. No ten jest ładny. Ten nie jest jakoś specjalnie ancient, bo widać, że dosyć nowy, ale ładny. No jest to taka dodatkowa tutaj, powiedzmy, atrakcja. Czyli jeśli ktoś przyjeżdża sobie tutaj, żeby zobaczyć tą świątynię, to można sobie tu przy okazji jeszcze popatrzeć na te właśnie kamienne posągi. Cały półwysep Kunisaki jest bardzo bogaty w płaskorzeźby Buddy, w świątynię, wszelkiego rodzaju posągi. I właśnie jedna z wielu, których jeszcze prawdopodobnie nie widziałem, jest na mojej drodze, więc rzuć, rzućmy okiem. Klif nie jest jakoś specjalnie wysoki, ale no ma powiedzmy z trzydzieści metrów, tak myślę, wysokości. I w tym właśnie pionowym klifie wyrzeźbione są te piękne wizerunki, prawdopodobnie Buddy.
Wyglądają na naprawdę dobrze zachowane. No widać, że chyba konserwacja tu, tu raczej nie jest prowadzona, no ale zostało wykonane to zadaszenie, więc y, są zabezpieczone w ten sposób, chociaż że ich stan być może się nie pogarsza. Ale gdyby zostały jeszcze ładnie odrestaurowane, wtedy, wtedy y, wyglądałoby jeszcze bardziej okazale. Ale z drugiej strony Japonia ma tak dużo y, tego typu zabytków, że no, myślę, że po prostu brakuje najzwyczajniej pieniędzy na to. Widzę, że tu jest jakaś mała grota. No, taka grota, półjaskinia. Coś takiego. I tu ski, s, klif, bardzo charakterystyczne są te ska-, skały na Kunisaki właśnie. Typowo powulkaniczne, zastygła lawa. Piękne. Dla kogoś, kto uwielbia historię, zabytki, wspaniałe są. Wyglądają naprawdę, naprawdę dobrze. Świetnie zachowane. Co za klimat. Dotarłem jakąś taką polną ścieżką już zupełnie. Jestem pomiędzy polami ryżowymi. Otaczają mnie te nieregularne góry, skały. Tam piękne skały. Widzę, że też sporo tu mają dzików, ponieważ tego typu słupki są do ogrodzeń elektrycznych. Więc pewnie oni tu przychodzą z gór. Wow. Co za malownicza wioseczka w ogóle tutaj pomiędzy górami. Blisko centrum półwyspu Kunisaki. Tutaj za tymi czarnymi kotarami zakładam, że jest uprawa shiitake, tak jak to zwykle bywa. Co charakterystyczne tutaj w okolicy pól ryżowych, kumkanie żab. W tak pięknych okolicznościach przyrody i wiecie jakiej, czas na kawkę. Kawka gotowa.
Troszkę się tu zalatałem i okazało się, że nie mam już czasu na e, kolejne miejsca, no ale w sumie jestem bardzo zadowolony. To miejsce jest nieprawdopodobne, jeśli chodzi o wyciszenie się. Nawet miałem wyrzuty sumienia, że tutaj zakłócam spokój ludziom, bo jest tutaj tak cicho i spokojnie, że słychać tylko ptaki. I kiedy zacząłem latać, ten dron jest dosyć głośny, kurczę. Mavic Air. Nawet na stu metrach go słychać nadal jeszcze w sumie. Więc jak tu latałem nad tą wioską, a wioska jest, jak już mieliście okazję zobaczyć na ujęciach z drona, albo zobaczycie za chwilę, niesamowicie położona na środku, tak jakby na wyspie, a dookoła niej wszędzie są te pola ryżowe. Więc wygląda to tak, jakby to był jakiś gród, osada na środku i dookoła niej teren, który jest naturalną fosą w zasadzie. No i oczywiście urokliwe są te skałki, tak jak mówię, na półwyspie Kunisaki. Tutaj jest za mną, gdzieś tutaj w tym lesie jest właśnie te, są te skałki, te, te klify z punktem widokowym. Także cudownie, yy, słuchajcie, no lecę i jadę jeszcze po drodze, mam już bliżej Beppu, tam mam miejsce, skąd biorę wodę. Mam dzisiaj dwadzieścia ponad butelek do nabrania, także też chwilkę mi tam zajmie. Yy, I, i jadę, wracam do Beppu, dokończyć odcinek, nie wiem, który, chyba dwieście dwudziesty pierwszy albo drugi w tym momencie jestem w trakcie edycji, więc jak niestety chyba wspominałem, jestem trochę do tyłu, niestety i stety, no bo teraz pora deszczowa, dzisiaj mamy takie okienko, ale tak naprawdę jest sporo tych dni deszczowych, więc nie miałbym czasu na filmowanie, gdybym to robił na bieżąco. Tak to mam do przodu, no, co, cały czas mam, w sumie od jesieni, cały czas mam taki komfort, że mam co najmniej kilka, sześć, osiem odcinków do przodu y, materiału nagranego, więc w sumie ma to swój też plus. Y, cały czas mam materiał pod ręką. Jeszcze jedno, bo muszę tutaj y, powiedzieć y, ludziom z pracy, znajomym, może ktoś będzie zainteresowany dołączyć, bo tutaj wyczytałem, że to miejsce jest popularne też na zachód słońca, czyli tam z góry Tam z góry tutaj zachód jest w tamtym kierunku, więc musi ładnie wyglądać to zachodzące słońce i, i te poletka ryżowe w, jako tło tego wydarzenia, więc może któregoś dnia się uda, chociaż tyle <laughs> tych najróżniejszych miejsc jest, że tak naprawdę szanse są niewielkie na powrót w, te same, w to samo miejsce ponownie. No to cześć, do usłyszenia i zobaczenia w następnej przygodzie, do usłyszenia na Discordzie. Zapraszam tych, którzy jeszcze nie dołączyli do dołączenia do naszej grupy na Discordzie. Możecie sobie dyskutować między sobą. Ja czasami też jak mam czas, to tam się pojawiam. Do zobaczenia.